Damian, pierwsze zwycięstwo na wyjeździe, powiedz, jak to smakuje?
No, na pewno cieszy zwycięstwo, bo wiemy wszyscy, jak ważne są dla nas punkty, już nie mówię o trzech, bo to już w ogóle. Smakuje bardzo dobrze, no co, grudzień przed świętami, teraz jeszcze dwa mecze wygrać, oczywiście jeśli się da i na święta.
Dzisiaj wyjątkowe święto, bo i Barbórka, ale tak już patrząc na to, że wkrótce Mikołajki, to ty w takiego Mikołaja dla drużyny się zabawiłeś. Wyjątkowa forma strzelecka.
Znaczy cieszę się, że strzeliłem te dwie bramki, ale tak naprawdę cała drużyna to zapracowała i bardzo dobrze pracowaliśmy w obronie, zrobiliśmy wszystko to, co mieliśmy zrobić w tym meczu i cieszymy się z trzech punktów.
Powiedz, ta końcówka, w zasadzie większość drugiej połowy taka dość nerwowa. Udało im się strzelić bramkę, anulowaną co prawda, a potem jednak trafili i już zaczęło być gorąco.
No wiadomo jak to jest. Przyjechaliśmy do Białegostoku, prowadziliśmy do przerwy 2-0. Wiedzieliśmy, w przerwie sobie mówiliśmy, że Jaga na pewno się obudzi, bo to jest dobry zespół i tak się stało, ale udało nam się dowieść ten wynik do końca i to tak naprawdę najbardziej nas cieszy. No i oczywiście dedykujemy zwycięstwo Górnikom. Szczęść Boże.